Witajcie, z tej strony Nuxlet. Dzisiaj witam was jako Puma czarna. W dzisiejszym odcinku wpadłem na plan, że zabijemy Vadera. Tak, nie wiem, czy to jest dobry pomysł ten odcinek, chyba, ale będziemy dzisiaj zabijać Vadera. Mam nadzieję, że wam się to spodoba i że nam się to uda. Jak dobrze wiem, to po zabiciu go wypada fajny miecz, świetny, więc może uda nam się nim wygrać gierkę, ale nie jestem tego pewien, więc bez zbędnego przedłużenia zapraszam do odcinka. No to w takim razie jesteśmy i tutaj wychodzi jest ten Menel. Gdy Vader jeden i musimy zobaczyć, gdzie on wyląduje. I on, jak widzę, wylądowuje on gdzieś tam, na końcu mapy, gdzieś tu, więc gdzieś tam pójdziemy sobie, bo też jest jakiś domek, więc będziemy mogli go przylutować, żeby mieć jak w ogóle jakieś rzeczy, żeby go pokonać, tego Menela Vadera jednego. Nie wiem, czy on jest mocny. Terminator mi mówił, że jego miecz zadaje dwieście obrażeń. W takim razie na pewno jest dość silny, a jak widzę, to chyba tutaj też leci, albo leci na to miasto, nie wiem. Tak, ktoś widzę, że leci tam po lewej, będzie on nas szybciej, w sumie dużo osób tu leci, więc na pewno będziemy przesrane. Po pierwsze będziemy mieć broń, inaczej mówiąc, wygrał. Na pewno to nie będę ja, a to jest typ jakiś, więc muszę pójść tędy i szybko tędy. Jak najszybciej mogę tego domu i szybko znaleźć broń. To ten typ strzelał? Tak, bo ma już broń, widzę. Ja wolę to bardziej przelutować, ale widzę, że już się strzelają tam. I tak, e, pilnują go podobno armia glo e, glonów. Tam, no takich klonów Meneli jednych. Przyznam się, że Star Wars nie oglądałem. O, gdzieś chciałbym sobie zobaczyć. I mamy pompę. Przed nami. Okej, czekamy, aż zejdzie. osiemdziesiąt. Nie żyjesz. O, jest jakaś, dobra, jest legendarna broń, którą akurat nam zadają, więc zarąbiście. Ja sobie szybko wezmę, bo ja potrzebuję jakiegoś leczonka, naprawdę, bo jeśli dostaniemy, to nie będzie to ciekawie, więc biorę sobie tu, mamy leczonko akurat. Walamy. Na górze ktoś chodził? Nie wiem, czy oni go już przypadkiem nie zabili, ale gdzieś tu chodzi ten menel jeden. A tam też ktoś właśnie szedł. Gdzieś tu po domu chodził ten menel, no. I się strzelają i chodzą. Ktoś tu chodzi i strzela się z Vaderem. Chyba. Co jest? To jest ten Vader menelski. Chyba go zabił. <laughs> Haha. Ja bym tam wbił. Gdzieś tu to ktoś tu chodził, co nie? Okej, jest, ładnie. Eee, I może iść chyba na Vadera? Nie mam pojęcia za bardzo. Nie mam pojęcia, jak nam to pójdzie. Czy ja nie wziąłem? Tak, nie wziąłem tego, więc sobie to wezmę na szybko. Nie mam niestety osłonki, ale chyba tamci też nie mają. Vader jest jakby troszeczkę chyba zraniony, e, więc możemy na tym skorzystać. O, osłonka. Mamy też tam blisko zrzuta, nie jestem pewien, czy do niego pójść, czy iść po Vadera. My chcieli uciec szybko, to też nic takiego nie mamy. Maców też nie, więc to sobie troszeczkę pozbierać. Ale mamy tutaj w sumie schodki dla nas. Zbudowane. Ktoś tam łazi.
Został, został trzydzieści. Ma nieskończoność amunicji, dobra. Tutaj też jest coś. Na przykład temenelstwo. Ale tutaj był ten typ łaził. Go muszę dostać, tylko że go nie widzę. Nie wiem, gdzie on teraz jest i przypadkiem czy nie zabił Vadera, bo nigdzie go to za bardzo nie widzę. Jeśli zabił Vadera, to mamy przesrane, krótko mówiąc. Nie mam granatu, żeby ten układ zrzucić mu czy coś. Co? Pójdę po ten zrzut. Nie wiem, gdzie on jest i kto to był. Ale pójdę po ten zrzut menelski. O kurde, to były potki, ja nie wierzę. No coś tam będzie dobrego, nie mam zielonego pojęcia. A na razie wezmę, wziąłem rzeczy, które zdaje mi się, że się przydadzą. Ja ci zaraz walnę. Nie mam masów. Co to ma być? Przepraszam bardzo, zepsułeś mi osłonkę. No niby mogę użyć teraz tych. Um... No widzę cię! Nie musisz mi od siebie o sobie znawać. O, mam miecz. Ło, w dupę to jest ten miecz! Jest! Zabity! Miecz Vadera! Ło, w dupę. No i to był ten miecz. Moi pa państwa. Pozwólcie, że się zabuduję i uleczę. Mamy zabić Vadera, ale mamy już miecz. Cel tego odcinka to jest zabić Vadera, ale mamy już miecz jego, więc korzystamy. E, jednak gra spokojnie, zabijemy Vadera. Chyba to nie jest takie trudne, jeśli ten typ dał radę, ale mam nadzieję, że będzie jakieś fajne leczonko w tym, bo ogółem potrzebujemy. Jak to wygląda? Jezu, ziu, Puma z mieczem. Tak. I co my tu mamy? Uuu, nawet fajne. E, tylko że ogółem chciałbym się czegoś pozbyć, a mam zadanie na, na ten karabin. Dobra, w takim razie lecimy dalej. Może nam się uda nas wygrać tym mieczem, choć nie jestem tego pewien. Jeszcze mogę blokować, siu, siu, siu. Mogę unikać. Ło, w dupę mogę rzucać. O, ale zarąbiste. Jestem The Puma Seed. Tak na mnie mówią. Mam nadzieję, że teraz nie umrę przez jakiegoś spoconego Maciusia, ale przetestuję to na, na tych wilkach. Jestem The Vader, The Vader, tak. The Puma.
Wszystkie części ciała na miejscu? Super! Bo niektóre z tych rzeczy wyglądają groźnie.
Nawiąz połączenie? Ej, to co? Czyli ja zrobiłem to zadanie? Aha, bo z Gwiezdnych Wojen miałem. Aha, to mogę się wrócić. I czy ja mogę ulepszyć tego? Mogę. Epickie, trzysta siedemdziesiąt pięć. Biorę to. Choć nie jestem pewien, czy to było warto, jak mam tego, ale dobra. Wydaje mi się, że mamy naprawdę, mamy dobre rzeczy, tylko nie mamy osłonki. I to przez to, może, i przez to możemy umrzeć. Tylko że mam problem z macami, tak szczerze mówiąc. Gdzieś to był. Słyszałem. Chyba. O, jest! Dobra, przetestujmy miecz święty!
Gówno, a nie miecz świetny. No szczerze, mógłbym to chyba wygrać. Tą walkę na pewno, ale nie wiedziałem, że to miecz świetny jest taki menelski. Więc tak, gdzie teraz poleci ten menel Vader i ląduje gdzieś za mną? Dobra, chyba znów w tym samym miejscu. Nie wiem, dużo osób tam leci. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł nawet. Eee, znajdę sobie jakieś bronie, ale ktoś tu jest. Wiecie, z pistoletu kogo nie zabije. Pierwsza gotowa, zabi- pierwsza osoba zabita. Więc ładnie. Miał harpun, to jest gites. Miał to gówno i miał to gówno. Wow, wow, okej, to dobra, to nieważne, to nikt. Nie mam shotguna i w tym jest problem, ale wiem, co mogę zrobić. Wow, tak. Znaczy nie tak, ale też tak. Co jest? Uuu. Ale gdzie? Jest! Biłem się na trzeciego. Haha, nuby. Co to jest za gówno? Wow! Nic tak tego nie biorę. Dobra, usłyszeliśmy się nawzajem. No, milutko. Nie wiem, co, jak mam to wszystko zrobić i go zabić tu teraz w tej sekundzie, ale... Aha, bo ja nie mam maszynówki. Teraz to mam. No i papa. O nie, czy ja teraz nie zdążę zabić tego Vadera Menela? Nie gadaj mi, nie. Ja chyba powinienem przybrać taktykę i od razu na Vadera, a nie. No, nie zdążę. A nas, nie wiem, czy nas zdążę pójść do strefy. Moje zadanko jest nade mną. Ładnie tutaj. Jest tu... A, normalna pompa. A Vadera... Nie widać? No ja go nie widzę. Chyba to nawet nie wyglądało, prawda? Głównie jeden mały, nie wiem. Tylko że proszę na mnie się nie uwiewać, nie wiem, goni mnie stąd spróbowałem gówniany, nie wiem. Kajdanek. Kajdanek. No co to ma być?
Siema, Vader! Proszę idź stąd. Oho! No, bo on tylko dostaje obrażenia z normalnej, z normalnych broni. Głównie! Gdzie on jest? Tam teraz. Ja nie wierzę. Głównie. Obrażenia mi zadałeś. Dobra. Mam nadzieję, że jeszcze nikt go nie zabił. A, raczej nie. Okej, ładnie już, ładnie już to. Głównie powiedziałem, że ładnie jest, a nie, żebyś mnie bił. To? Aha, że ty! Nie, no ja cię mus muszę chyba tak jakoś, bo... Nie wiem. Nie wiem, co to jest, jakieś gówno menelskie. Nazywacie kurde grom, nie wiem. Co do mnie strzela. Że wy zabiliście Vadera. Przecież go tu nie ma już, no co to ma znaczyć? Co to za jakieś dwa, kilka tryhardów grających w tej kurde ha... Okej, nie wiem, jak go teraz zabić. Bo musisz rzucić tym menelsem. No rzucaj. Mi się zdaje, że ktoś tu do mnie idzie właśnie.
Jest! Zabiłem go!
Artefakty do oceanu czy ty? O, naukowiec będzie strasznie smutny. Pocieszę go osiemdziesięcioma terabajtami mojej poezji napisanej dla niego.
Terabajtami? Zarąbiście. Dobra, jest! Kończony ten challenge. Kończony challenge. E, udało nam się zabić Vadera i jesteśmy w, buzi, w burzy, ale udało się. Rozumiecie to? Udało nam się zabić Vadera. Nagrywałem to godzinę. Nagrywałem to gównianą godzinę. Nie wiem, czy mam, czy wygram tą grę, czy nie. Mam to w dupie, byłem umówiony z kimś. Jestem dalej umówiony, czeka na mnie. Jestem e, bardzo wdzięczny tej osobie, że dalej na mnie czeka i nie zrezygnowała ze mnie. E, mamy miecz świetny. Ziu, ziu. Już z nim raz graliśmy. Myślałem, że to już będę musiał nagrywać jutro, ale na szczęście tak się nie stało. Byłem już bardzo zdenerwowany, um, ale no. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Grała z wami Pumcia, tak, Pumcia, z mieczem świetnym. Mam nadzieję, że nie będziecie źli, że nie pokażę, że nie pokażę wam, czy wygrałem tą rundę, czy nie, bo mam dość daleko strefę. Albo w sumie, czemu nie, może przecież spróbować zawsze. Dobra, wniosek jest jeden. Ten miecz jest gówniany.